Czas na 215 odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Pia wciąż jest w ciężkim stanie. Dziecko się nie odnalazło. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 215 odcinku La Promesy, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 215 w środę, 27 sierpnia 2025 roku, o godzinie 15:05 na TVP2. Co wydarzy się w 215 odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Pia wciąż jest w ciężkim stanie i nie ma wieści o jej zaginionym dziecku. Lope, Salvador i dr Abel starają się zmobilizować przygnębioną Candelę, żeby o siebie zadbała. Do La Promesy przyjeżdża długo wyczekiwany syn księcia de Carvajal y Cifuentes. Feliciano daje Teresie prezent, co wzbudza niepokój Petry. Catalina namawia Alonsa i Fernanda do zgody, ale ich rozmowa kończy się kolejną kłótnią. Abel obawia się, że będzie musiał opuścić La Promesę.